Mała kotka Psotka i jej pierwszy dzień w szkole. Mała kotka Psotka była niesamowicie podekscytowana. Długo czekała na ten dzień, jej pierwszy dzień w szkole. Ostatniej nocy ledwo zasnęła z myślą o nowych przyjaciołach, lekcjach i niesamowitych przygodach, które ją czekały. Rano, gdy słońce zaczęło wstawać, mała kotka Psotka ubrała swoją najnowszą kokardę i chodziła w kółko po domu, nie mogąc się doczekać. Jej mama uśmiechnęła się do niej i powiedziała: Pamiętaj, bądź sobą i miej otwarte serce na nowe przyjaźnie. Kiedy mała kotka Psotka dotarła do szkoły, zobaczyła mnóstwo zwierzaków, które już się bawiły i rozmawiały. Zdenerwowana, ale pełna determinacji, dołączyła do grupki zwierząt. Szybko zauważyła zajączkę Zuzię, która również była nowa, więc zdecydowała się podejść do niej. Zajączka Zuzia okazała się być bardzo przyjazna. Razem przeszły przez drzwi szkoły, gotowe na nowe wyzwania. W klasie spotkały się z panią Sówką, która witając je, obiecała, że to będzie rok pełen nauki, zabawy i przygód. Podczas pierwszej lekcji wszystkie zwierzaki siedziały uważnie i słuchały. Mała kotka Psotka, choć czasem uciekały jej myśli, postanowiła, że będzie pilnie uczyć się nowych rzeczy. Okazało się, że matematyka jest jak układanka, a czytanie to jak otwieranie skarbów w magicznym lesie. Przerwa była doskonałą okazją do zawarcia nowych przyjaźni. Mała kotka Psotka i zajączka Zuzia połączyły siły z wiewiórką Weroniką, a nawet z nietypowym jeżem Jerzym, który potrafił robić kawały równie dobre co mała kotka Psotka. Po lekcjach dzieciaki spotkały się na placu zabaw. Mała kotka Psotka i jej nowi przyjaciele bawili się w chowanego, skakali na skakance i wymyślali nowe gry. Wszystko było tak ekscytujące, że nawet nie zauważyli, kiedy dzwonek ogłosił koniec pierwszego dnia szkoły. Wrócili do domu z uśmiechami na twarzach. Mała kotka Psotka opowiedziała rodzicom o swoim dniu, pełna radości z nowych przyjaźni i niesamowitych przygód. Jej mama uściskała ją mocno i powiedziała: Jesteśmy tacy dumni z ciebie, mała kotko Psotko. Z pewnością ten rok będzie wyjątkowy. I tak mała kotka Psotka zaczęła swą przygodę ze szkołą, gotowa na kolejne dni nauki, zabawy i przygód wśród nowych przyjaciół.